Witajcie, witajcie piętnastego kwietnia. Słuchajcie, już połowa kwietnia, coś niesamowitego. Czas leci bardzo szybko. Cieszę się, że mogę Was widzieć, chociaż Was nie widzę, ale czuję swoim sercem, czuję, że tam jesteście. Potem po komentarzach, potem wiem, że przeżywacie ten czas tak samo mocno jak ja i ta wspólnota jest niesamowita. Kochani, dzisiaj kończymy już Psalm dwudziesty siódmy, ale co tam? Zostało pozostałe sto pięćdziesiąt, chociaż już trzy omówiliśmy. Te psalmy niosą ze sobą taką iskrę Bożą. Wiecie, za każdym razem, kiedy jest mi ciężko, kiedy trudno mi jakoś psychicznie, tak, że nawet nie potrafię usiąść nad Biblią i studiować jej poważnie, to psalmy niosą ze sobą taką pigułkę namaszczenia, zachęty, radości i czytanie psalmów jest dla mnie o wiele łatwiejsze niż pozostałe księgi Biblii. Tak więc, jeżeli jest Ci trudno, otwórz psalmy. Dzisiaj przeczytamy sobie trzynasty i czternasty werset. Wierzę, iż będę oglądał dobroć Pańską w ziemi żyjących. Ufaj Panu, bądź mężny, niech się Twe serce umocni, ufaj Panu. Wiecie, co mnie uderza, szczególnie w tym ostatnim wersecie? Że jest to nie tyle obietnica, co polecenie. Bóg nam wydaje polecenie. Ufaj Panu, bądź mężny, umocnij swoje serce. Trzy rzeczy. Wydawałoby się, że my nie jesteśmy w stanie tego zrobić, że my prosimy: Boże, chcemy Ci wierzyć, Boże, umocnij moje serce, tak? Boże, yy, spraw, żebym była odważna. Że to są rzeczy, które Bóg powinien zrobić dla mnie. A Bóg mówi tutaj: nie, Ty to zrób, Ty to zrób. Ty mi ufaj, Ty bądź mężny, Ty spraw, żeby Twoje serce było mocne. Jak my mamy to zrobić? W jaki sposób my możemy to zrobić? Słuchajcie, Bóg chce nam powiedzieć, że od naszych decyzji, od naszych pragnień będzie zależało to, jak wygląda nasze życie. Od naszych modlitw również, ale jeżeli modlitwa jest wyrazem ufności, że Bóg coś zrobi, a nie jedynie prośbą, żeby Bóg wszystko zrobił za nas. Bóg daje nam odpowiedzialność za kształt naszego życia. Dlatego, że od naszych decyzji, od tego, co my zrobimy, będzie zależało, co zrobi On. Jeżeli my wykonamy krok w Jego kierunku, to On to zauważy i On przyjdzie nam z pomocą. I oczywiście nie jesteśmy w stanie zmienić swojego serca, ale jeżeli wystawimy siebie w takim miejscu, w którym On to serce będzie mógł dosięgnąć, to On dokona operacji i On je przemieni.
Bóg nie jest w stanie zrobić czegoś za nas albo wbrew naszej woli. My musimy postawić się w miejscu, w którym On ma prawo dokonywać zmian. I kiedy my robimy krok w Jego stronę, to On widzi, aha, ona chce. Ona naprawdę chce, bo robi ten krok. Nie tylko o tym mówi, ale coś robi. I dlatego Bóg mówi, ufaj mi, ufaj mi. W jaki sposób możemy Bogu ufać? No, przez te wszystkie dni mówiliśmy o tym. Kiedy rozmyślamy o Bogu, kiedy wypełniamy swoją głowę Bożym Słowem, kiedy rozmyślamy o Nim, kiedy mówimy o Nim, kiedy otaczamy się Jego sprawami, kiedy powtarzamy świadectwa tego, jak Bóg uzdrowił, jak uwolnił, co Bóg zrobił w przeszłości. Jeżeli otaczamy się Jego światem, to równocześnie wytwarzamy taką przestrzeń, gdzie jest pełno Jego. Gdzie nie spojrzysz, tam jest On. Tu On coś zrobił, tu coś powiedział, tu coś zaplanował. Wszędzie jest Bóg. I wtedy w takim środowisku łatwo jest ufać Bogu, bo wtedy widzimy, że On naprawdę jest. A jeżeli otaczamy się tylko tym, co mówią ludzie, jeżeli włączamy radio co godzinę i słyszymy to, co wyprawia jakiś wirus, to, co wyprawiają ludzie, to jak się ludzie boją, to, co ludzie czynią, to wtedy jesteśmy otoczeni innym światem. I to jest świat, w którym nie ma ufności Bogu, w którym jest strach i lęk, i niepewność. Od nas zależy, jak ten świat wokół nas będzie wyglądał. Ten taki psychiczny, na początku psychiczny świat, tak? Że ten wewnętrzny świat. O czym myślimy, czym się karmimy, czego pragniemy, to my to wybieramy. My patrzymy w prawo albo w lewo, my patrzymy w pewną stronę i to my decydujemy, na co patrzymy. Możemy nawet oczy zamknąć w pewnych sytuacjach albo nie. Dlatego Bóg mówi: ufaj, bądź mężny. Co to znaczy? Nie czuję odwagi, ale możesz chcieć być odważny. Możesz powiedzieć: Boże, chcę być odważna, chcę być mężna. Chcę postępować w sposób odważny w tej sytuacji. Odrzucam lęk, wybieram Ciebie. Odrzucam moje lęki, moje słabości, te strachy, te rzeczy, które mnie gnębią, ta ciemność, która we mnie jest. Odrzucam to wszystko i wybieram Ciebie. Będę odważna, będę ufała Tobie. Jeżeli nie tylko to powiesz, ale naprawdę będziesz chciała, chciał tego doświadczyć, to to się stanie, bo Bóg przyjdzie, usłyszy to wołanie Twojego serca, tą postawę serca i On da Ci moc do tego, żeby to się stało. Dlatego Bóg mówi: ufaj, umocnij swoje serce, bądź mężny. Umocnij serce. Serce potrzebuje cały czas umacniania, wiecie. Serce ma tendencję do tego, żeby słabnąć. Różne rzeczy, które są trudne, dziwne, raniące, sprawiają, że, że serce się kurczy, że jest słabe. Dlatego my potrzebujemy umacniać serce tym, jaki jest Bóg, tym, co robi Bóg, tym, co On zaplanował dla nas, Jego obietnicami. Potrzebujemy powtarzać bez końca rzeczy, które wydarzyły się w przeszłości, w naszym życiu, jak Bóg nam pomógł, jak pomagał innym ludziom, czytać o tym, czytać takie książki, słuchać takie świadectwa. Teraz mamy możliwości medialne niesamowite i możemy karmić się dobrym pokarmem. I to jest umacnianie serca. Kiedy serce widzi, czuje, że nie jest samo, że Bóg działa, że Bóg jest potężny. Kiedy będę czytała o samych katastrofach albo o samych chorobach, to równocześnie osłabiam swój układ odpornościowy, a osłabiam również swój układ duchowy. Przestaję być duchowym człowiekiem, zaczyna być człowiekiem, który patrzy jedynie na to, co cielesne. Dlatego Bóg wydaje nam takie polecenia, żebyśmy to wybrali, żebyśmy tego chcieli, żebyśmy się na to zdecydowali. Wierzę, że będę oglądać dobroć Pańską w ziemi żyjących. Wiecie, wiele osób mówi, że Bóg jest niedobry i że to, co się dzieje teraz, te wszystkie złe rzeczy, to to robi Bóg. Ale my możemy wierzyć w to, że, że Bóg jest dobry właśnie przez to, że studiujemy Jego Słowo i rozpoznajemy Jego ścieżki, Jego szlachetność, Jego miłość. I możemy tego oczekiwać. Możemy tego oczekiwać, że skoro Bóg uczynił to w przeszłości, to uczyni też to teraz, ponieważ On taki jest i On się nie zmienia. Dlatego oczekujmy, oczekujmy dobrych rzeczy od Boga, oczekujmy Bożych rozwiązań. Drogi Tato w niebie, dziękujemy Ci za Twoje słowo, które nieustannie nas podnosi. Dziękujemy Ci za ten Psalm dwudziesty siódmy w szczególności, za te wszystkie słowa otuchy. I my chcemy wybrać Ciebie dzisiaj. Chcemy wybrać postawę wiary i oczekiwania, postawę ufności, postawę mocy w Twoim imieniu. My wiemy, że ta moc nie jest nas, że my nie potrafimy tak sami siebie zmienić, ale wiemy, że jeżeli chcemy tego, to Ty przychodzisz nam z pomocą i Ty nas zaopatrujesz i dajesz nam wszystko, czego potrzebujemy. I dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci, że nie muszę chodzić z tyłu ze spuszczoną głową, że nie muszę bać się, że nie muszę się załamywać, że nie muszę wypełniać swojej głowy tym, o czym myślą inni ludzie. Mogę wybrać inną drogę. Mogę wybrać Twoje słowo i Twoje królestwo. W takiej rzeczywistości chcę żyć. To w ten sposób chcę funkcjonować. Chcę karmić się łaską i prawdą. Chcę karmić się Jezusem Chrystusem, który jest żywym chlebem, który z nieba wstępuje. I kiedy karmię się Nim, kiedy karmię się Jego osobą, to powstaje we mnie moc duchowa i rosnę jako duchowy człowiek. Przemieniam się na Boże podobieństwo. Tobie niech będzie chwała za to wszystko. Dziękujemy Ci, dziękujemy Ci, dziękujemy Ci. Amen. Amen, amen. Są takie chwile, że miałby się ochotę tylko dziękować i cały wieczór spędzić tylko na dziękowaniu. Bo tak wiele jest rzeczy, za które możemy dziękować i to jest fajny pomysł, żeby każdego dnia skupić się przynajmniej na jednej rzeczy, za którą jesteśmy wdzięczni i dziękować za nią. Różnymi słowami, w różny sposób, ale odnosić się do tego i zauważyć to, co Bóg robi. Kochani, do zobaczenia jutro. Jutro już następna seria w nowym ubranku, w innej scenerii. Widzimy się. Do zobaczenia. Pa, pa.